Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym filmie. W dzisiejszym odcinku pokażemy przedsionek Obelink Fiesta Comfort. Kilka osób nas się pytało po filmie z Bieszczad, jak się sprawdza, więc dzisiaj pokażemy, jak się sprawdza, jak się rozkłada, jakie są jego wady, jakie są zalety. Trochę czasu mi zajęło, zanim znalazłem odpowiedni model, bo miałem takie założenia, że musi to być przedsionek, który się łatwo rozkłada i który jest lekki. Nie chciałem kupować przedsionka, który jest taki standardowy, że najpierw stawiamy trzy nogi, potem trzy poprzeczki, potem do poprzeczek poprzeczne poprzeczki, potem na to naciągamy ten przedsionek, bo one są, długo się je rozkłada, są ciężkie i w zasadzie jak się jedzie na 1-2 dni, to nikomu się nie chce tego rozkładać, tylko się siedzi wtedy albo pod małym daszkiem, albo bez przedsionka. Żeby udowodnić, jak łatwo rozkłada się przedsionek, to sama Ewa go dzisiaj rozłoży.
Tak, chyba ty.
<laughs> Takie normalne przedsionki zazwyczaj się wozi w środku przyczepy, zazwyczaj w toalecie pod prysznicem, a ten przedsionek, co my kupiliśmy, mieści się w bakiście. Idealnie pasuje w miejsce drugiej butli gazowej. Przypinamy go opaską i w ten sposób go przewozimy. Do tego przedsionka dołączona jest taka instrukcja prosta, ale jako że ten przedsionek przyjechał z Holandii, został zamówiony przez internet, to... A nie, jest po angielsku, więc jak ktoś zna angielski, to może coś tu wyczytać. Są zdjęcia, ale ja przyznam, że pierwszy raz jak rozkładaliśmy, to intuicyjnie go rozłożyliśmy bez żadnej instrukcji. Waga tego przedsionka to jest około 13 kg, więc też nie ma jakichś specjalnych problemów z wyważeniem przyczepy. On jest w miarę lekki, łatwo go można przenosić, więc Ewa sobie poradzi z rozłożeniem.
Chyba ty.
Jak przedsionek był nowy, to to opakowanie było takie luźne. Na szczęście producent przewidział to, że ktoś może złożyć inaczej ten przedsionek niż fabryka i jest całkiem duży luz, więc bez problemu on się mieści w tym opakowaniu. To masz kamerę, będziesz kamerować.
No nie, no ja rozkładam. Najpierw trzeba otworzyć tutaj ten worek.
Podajemy mężowi i on już dalej robi.
Wyciągamy.
Odwiązujemy sznureczki zabezpieczające. Od razu je łapiemy. I teraz musimy namierzyć, gdzie jest ten kedra, tak?
No i trzeba wsuwać.
No.
Ja będę to ciągnął. No dobra, przedsionek mamy wsadzony. I teraz od razu powiem, bo potem zapomnę. Długość tej kedry to jest 2,50. Dokładnie tyle, ile ta prosta część dachu jest w N-Crossie. Więc to był też jeden z powodów, dla którego akurat ten przedsionek wybraliśmy. Cały stelaż tego przedsionka to są trzy takie rurki, które w środku mają gumki i które bardzo łatwo się składa. I one będą z przodu wsunięte w takie otwory. I fajna rzecz jest taka, że łączniki są na stałe przyczepione na gumce, żeby tego nie zgubić, bo wiadomo, że to by od razu zginęło. Czarne rurki idą tak jakby na dół, a ta szara idzie na górę i one z jednej strony mają, tu jest duży otwór, <clears throat> a tu jest mały otwór i tym małym otworem musimy w dół wsadzić, bo będziemy tam wsadzać tą szpilkę. Nagrywasz? To nagrywaj dobrze. Dobra, tu jest taki rowek. Rowek na rurkę. Wsadzamy rurkę w rowek. I... A, nawet są różne wielkości z tej strony. Wsadzamy to tu. <clears throat> A tu jest taka szpilka na to. O. To wsadzamy tu. Tak samo z drugiej strony. Wsadzamy. No i teraz trzecia tyczka. To trzeba wsadzić. Wsadzasz?
Chyba wlazło.
O, stelaż jest. No i to w zasadzie tak będzie stało, nie? Tylko najpierw szpilki przymocuję tam, a potem to sobie postawimy. Śledzie w standardzie są takie małe. To jest trochę lipa, bo pewnie na wietrze to nie jest od tego. Będzie się wyrywać, więc dodatkowo zakupiłem takie wkręcane.
Tu jest kluczyk. To są takie zwykłe śruby z uszczelką, takim haczykiem wkręcane. Tylko jeszcze się nie dorobiłem wkrętarki, która by miała sprawny akumulator, więc na razie zwykłe wsadzimy. Tu jest taka gąbka w środku i taki czarny klin. To do przyczepy nie przyciskamy tego, tylko następny ten zaczep. Ja sobie klinuję. Dobra, wlazło. Jeszcze taka uwaga, bo w instrukcji obsługi było napisane, że wysokość przyczepy do kedry musi być 2,35 minimum, a nasza ma 2,30, więc ten przedsionek trochę niżej stoi, ale ostatnio go rozkładaliśmy na takim nawet nierównym podłożu i w miarę dobrze stał. Po wbiciu dwóch <clears throat> szpilek przy przyczepie już będę stawiał przedsionek do góry. Po wbiciu dwóch szpilek przy przyczepie i dwóch tutaj śledzi od pasów, przedsionek w zasadzie stoi, tylko teraz jeszcze musimy go uformować, żeby ładnie wyglądał i go nic nie zwiało. Tych boczków nie będę przybijał, bo zaraz je będziemy ściągać. Tak wygląda przedsionek po rozłożeniu. Wbiłem, wydaje mi się, że po około 4 śledzie na bok i tu 4, czyli w sumie 8 i złożona jest jedna rurka. Jedną z przyczyn, dlaczego wybraliśmy akurat ten model, jest fakt, że z tego przedsionka bardzo łatwo zrobić taki duży daszek, bo ten daszek, który my zrobiliśmy z tarpa z Decathlona, który pokazywałem w poprzednim filmie, jest fajny, ale jest dosyć mały. Więc na takie, jak chcemy się bardziej odsłonić przed słońcem, to z tego przedsionka, odpinając 3 suwaki, możemy zrobić daszek. I zaraz to zrobimy.
Teraz jest taki przedsionek bez przedniej ściany. I od razu powiem coś o pierwszej wadzie, która nam się rzuciła w oczy. To są takie zasłonki. One są z... Nie wiem, co to za materiał.
Nie wiem, jakaś bawełna? Nie wiem.
Wygląda jak bawełna. Taki miękki materiał jakby...
Jak prześcieradło, no takie, wiesz.
Tak, o, jak prześcieradło. I wygląda na to, on tu już się zabrudził. Na pewno nie jest odporny na wilgoć. Jak byliśmy w Bieszczadach i 5 dni lało, to te zasłonki takie ciężkawe się zrobiły, a potem jak suszyliśmy przedsionek, to czas schnięcia się wydłużył, ponieważ te zasłonki schły. Je można tu łatwo sobie otworzyć i wtedy mamy foliową szklarnię.
Ale nie możesz ich odpiąć, żeby ich wyprać, nie?
Tak, nie ma całkowitego odpięcia. Do przedsionka też jest dołączony w standardzie kołnierz, tylko my go nie zakładamy. No teraz nie ma potrzeby, bo jest lato i jest ciepło. A drugi powód jest taki, że nie mamy tej tutaj rynienki. Nie ma w co go wpiąć. Więc przed jesienią będę musiał coś pomyśleć i tu zainstalować tą prowadnicę do kedry. Jest też podłoga, ale my jej nie używamy, bo ta podłoga jest z takiego materiału nieprzepuszczalnego. Więc piasek, wilgoć, deszcz, jak pada, to wszystko stoi na tej podłodze. My wykorzystamy naszą podłogę, którą używaliśmy do daszka. No dobra, to teraz Ewa zaprezentuje, jak się robi daszek z przedsionka. Odpinamy boczne ścianki. Cyk, cyk.
Tara!
I ścianka zdjęta i wygląda to teraz tak. Z drugiej strony też zaraz odepniemy. Z zewnątrz to w tej chwili wygląda tak. Jest fajne, bo jak nawet deszcz będzie padał, to te boczne ścianki jednak są takie częściowo, więc tutaj nic nie będzie ściekało. Chroni fajnie od słońca, bo te boczne ścianki też chronią. System wentylacji przewiewu jak w namiotach. Jest zapięty rzep, ale jest taki patyczek. O, i możemy tu rzepką zahaczyć i wtedy mamy przewiew.
I tak wygląda z naszą podłogą. No dobra, wszystko już jest rozłożone. Czas operacyjny około 25 minut to trwało, ale dlatego, że nagrywaliśmy filmik i częściowo jedna osoba to robiła. Jak dwie osoby się w to bawią, to to trwa ze 20 albo 15. Jeszcze zmierzymy to i zobaczycie, ile tu w środku jest przestrzeni, bo to jest największa bolączka małych przyczep, że jest krótki dach i te przedsionki są takie małe, a ten przedsionek dzięki temu, że on się rozszerza mocno na boki, to po podłodze jest dosyć sporo miejsca. Najpierw zobaczymy, ile jest głębokości, tak gdzieś od progu. No to tu mamy 2,5 metra, a na szerokość, no tak zróbmy, żeby było widać, że tu niby o, tak z krzesłem, żeby dało się normalnie siedzieć. Albo tak cały to ma 3,50, 3,60, ale taka przestrzeń użyteczna to jest gdzieś, no można powiedzieć, że 3,10. 3,10 na 2,50. Ewa, stań tam w najniższym punkcie. Chcę pokazać, jak wysoki jest. Ewa ma 1,78 m, więc tutaj jeszcze jest spokojnie kilkadziesiąt centymetrów, ze 40. A tu jest oczywiście na wysokość przyczepy, czyli 2,30. Koszt zakupu tego przedsionka to jest około 1300 zł. Zamawialiśmy go przez stronę Obelinka, to jest bodajże holenderska strona. Wszystko zależy od tego, jaki w danej chwili jest kurs euro. Uważam, że jak na taki przedsionek tej wielkości i tak funkcjonalny jest to dobra cena. Jedną z wad dla nas tego przedsionka jest ten kołnierz, który tu tak zachodzi z tą poduchą. Bo, znaczy poducha jest dobra, bo tu się nic nie rysuje, jakby wiało, ale zasłania nam częściowo okno i ten włas tutaj pod kanapę.
W0D.
Kamper.
Dobry.
Kamper z karawany.
Ekstra.
No nie wiem, czy bym chciał w tym spać. Tam leżało tysiące ludzi.
Kiedyś każdy z nas będzie spać w takim.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy i chcesz wspomóc rozwój tego kanału, to zasubskrybuj. I dzięki za obejrzenie tego filmu. Widzimy się
Następnym razem, a jak byliście kiedyś w Belgii, to dajcie znać, co i jak tam zwiedzać, co fajnego jest do zobaczenia i w ogóle jak się jeździ, jacy są ludzie, bo planujemy się tam wybrać.
Ewa wymyśliła wycieczkę do Belgii, więc widzimy się w następnych filmach. Hej!